Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was One Piece Chapter 1046. Spoilery. Miałem nagrać to dzień wcześniej, ale taka wichura była, że nie słyszałem własnych myśli i było to niemożliwe, a wieje dalej, więc miejcie to na uwadze. Chciałbym wam wyjaśnić, że nie wiem, jak długo będę robił spoilery do tej serii, bo nie siedzę w temacie spoilerów z tej mangi. Akurat te znalazłem na Reddicie i link podaję w opisie. Ale nie gwarantuję, że są legitne, aczkolwiek na takie wyglądają, dlatego postanowiłem je dla was przygotować. A nie będę ukrywał, że jestem teraz strasznie zahypowany tym, co się tam wyrabia, więc już koniec przedłużania, lecimy z tym. Chapter nosi tytuł RAIZO. Pierwsza strona ukazuje dwóch intruzów w Chocolate Town. Luffy jest zaskoczony swoim nowym atakiem i myśli, jak go nazwać. Kaido zaskoczony pyta, kim jest Luffy. Zunisha jest podniecona rytmem serca Luffy'ego. Luffy odpowiada, że jest Monkey D. Luffy i będzie królem piratów. Kaido uważa, że Luffy'ego przebudzenie jest zabawną umiejętnością. Kaido wymienia, ile osiągnął i że wiele zostało ostatnio zrujnowane. Luffy, wiedząc, że też sporo stracił, odpowiada, iż musi odebrać niektóre rzeczy bez względu na cenę. Luffy i Kaido zaatakowali się wzajemnie. Kaido po ataku mówi, że na dole panuje pożar i jego ludzie zginą. Luffy odpowiada, że im ufa i wie, iż oni zajmą się tym. Jego zadaniem jest pokonanie Kaido. Znowu obaj przeszli do ataku. Chopper pyta Nami, co powinni zrobić z pożarem. Chopper wymienia słomkowatych i mówi, że nikogo tutaj nie ma. Nami stwierdza, że nawet nie mają jak ich poszukać w takiej sytuacji. Nami zauważa, że jedyna opcja, by być bezpiecznym, to wylądować. Nami prosi Zeusa, aby coś zrobił, lecz dla niego to za dużo. Załoga Trawka panikuje i prosi o ratunek. Brook i Robin stwierdzają, że ucieczka jest niemożliwa. Sanji stwierdza, że nie ma sensu uciekać na zewnątrz, bo nie ma pod nimi lądu. Apu próbuje uciec na własną rękę. Usopp nieudolnie próbuje coś zrobić, mówiąc, że obiecał Kizo uratować siebie, Kiemona i Kiku. Franki niesie Zoro i nie wie, gdzie się udać, a Zoro potrzebuje natychmiast Choppera. Raizo dziękuje Jimbe za zaufanie. Jimbe mówi, że nie ma wątpliwości, w końcu zostali wybrani przez Luffy'ego.
RAIZO obwinia się za porażki przeszłości i nie chce znowu takiej sytuacji. Inuarashi pyta, co to za deszcz. RAIZO wyjaśnia, że to moment, kiedy Zunisha brała prysznic na zoo. RAIZO używa sztuki ninja Shower of Zoo Elephant. Jinbe pomaga RAIZO kierować wodą za pomocą rybiego karate. Minkowie na trzecim piętrze panikują. RAIZO i Jinbe próbują rozlać wodę na cały zamek. Kid i jego załoga nie mają drogi ucieczki. Załoga Kida wraz z nim czują dudnienie i widzą wodę. Yamato pośpiesza Momonosuke, a on protestuje, bo KAIDOU nadal żyje. Yamato mówi, że jest na wyczerpaniu i taki był plan od początku. Momonosuke musi stworzyć chmury, które uniosą Onigashimę. Ostatni panel ukazuje Luffy'ego w powietrzu nad KAIDOU trzymającego błyskawicę. Luffy i KAIDOU cieszą się strasznie z tego starcia. Koniec chaptera. Przerwa w przyszłym tygodniu. I tak oto kończą się spoilery do 1046 chaptera One Piece. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!